Dzień dobry, dzieci. Od dzisiaj zaczynam czytać opowiadania z książki Niesamowite przygody dziesięciu skarpetek, czterech prawych i sześciu lewych. Posłuchajcie. Nie, naprawdę nie wiem, gdzie się gubią. Mama patrzyła na piętrzący się na środku łazienki stos pojedynczych skarpetek. Przecież do pralki trafiają zawsze dwie, a potem okazuje się, że jedna gdzieś znika. Przez ostatnie lata uzbierałam ogromny wór skarpetek bez pary. A to znaczy, że gdzieś w tym domu ukrywa się cała armia pojedynczych skarpetek. Może pralka je pożera? Zastanawiała się Basia, nazywana przez rodziców po prostu B, bo tak było krócej. Albo co druga skarpetka rozpuszcza się w wodzie. Wydają się strasznie samotne, kiedy tak sobie leżą, westchnęła mama. Mówię ci, że to wina tej żarłocznej maszyny, zadudniła B z, z bębna pralki, do której wsunęła głowę, żeby sprawdzić, czy aby nic nie zostało w środku. Być może masz rację, ale jeśli tak, to jedyną osobą, która może nam pomóc, jest hydraulik. Mama podeszła do telefonu i zadzwoniła do hydraulika. Hydraulik najpierw pralkę opłukał, potem wyjął filtr, wyczyścił go, zajrzał do silnika, sprawdził pasek klinowy, następnie poprosił o herbatę, obwąchał gumowy kołnierz, pomanipulował pokrętłami i guziczkami, podrapał się w głowę i jeszcze raz obstukał bęben. Zajrzyjmy pod spód, powiedział w końcu. Może one po prostu wpadają pod pralkę. Wspólnymi siłami wraz z mamą i małą B przesunęli urządzenie, ale nie znaleźli ani jednej skarpetki. Za to okazało się, że w podłodze jest dość spora dziura. No proszę. Twarz hydraulika rozjaśniła się triumfalnym uśmiechu. I wiemy już, co się stało. A co się stało? Zapytały jednocześnie mama i B. Zwiały cwaniary. Fachowiec wsadził palec w dziurę, ale niczego nie wymacał. Po prostu skarpety dały nogę. Nic tu po mnie, miłe panie, nie pomogę. Jeśli skarpeta wybiera wolność, to jestem bezsilny. A dokąd one uciekły? Spytała B. A tego to już niestety nie wiem. Ale doświadczenie życiowe podpowiada mi, że mogą być absolutnie wszędzie. Hydraulik spakował śrubokręty, zainkasował należność, zasalutował i poszedł, zostawiając mamę i B z kolekcją samotnych skarpetek. Mam nadzieję, że nic im się nie stanie i że kiedyś wrócą do domu, szepnęła B. Będziemy na nie czekać, powiedziała uroczyście mama i objęła córkę ramieniem.
I tak to się zaczyna historia o zagubionych skarpetkach. Pierwsza opowieść o pierwszej skarpetce będzie pod tytułem Opowieść o skarpetce pierwszej, która wygrała casting i zdobyła rolę w popularnym serialu i została prawdziwą gwiazdą. Ale o tym to posłuchacie już jutro, gdy Wam przeczytam tą, tą, to opowiadanie. Czytała dla Was babcia Beata i do usłyszenia wkrótce.